Za chwilę będzie eksplozja, yeah, pragnienia wybuchnie bomba. Wow, wysadzi nas na całego, yeah, pragniemy dziś tylko tego. Wow.
Siemano, kurde, znowu to są. Dobra, siemano, jestem Mrlysy Jutube, a dzisiaj wam pokażę, jak zrobić intra. <clears throat> Na początku musimy pobrać sobie jakiś obrazek z internetu. Ja mam już pobrany, więc na początku jak pobierzemy już, zadamy go gdzie chcę, na pulpit albo gdzieś. Ten importuj obraz, ten. Szukamy swojego obrazu. Chyba napisałem na pulpicie, nie, nie mam, <laughs> lol. Aha, nie znałem. To jest importuj obrazy. Na pulpicie mam ten oto obraz. Zrobię ten, co był. I obrazy importuj. Importuj. Ok, jest tutaj. I to przyciągamy tutaj. Ustalam to, ile to będzie trwało. Moje będzie trwało 12 sekund, tak jak powiedzmy. I mamy już tyle. Dobra. Dlatego trzeba jeszcze jakąś muzykę dodać, bo troszeczkę dziwne to jest. I ja mam tutaj już muzyczkę przygotowaną, wszystko. Moja muzyczka będzie... Okay. I teraz tutaj dajemy, mamy muzykę, jak chcemy, to importuj audio lub muzykę. Mam to wszystko na pulpicie zapisane, tak wam radzę, będzie najłatwiej. I bomba. Teraz przyciągamy tą bombę tutaj. I ustalamy to w stosunku do tego. Czy pierwsze to trzeba przesunąć tutaj. I bomba przesuwamy tak. Teraz mamy już tyle. Oczywiście muzyki nie będziecie chyba słyszeć ani tego, co jest na ekranie. A chociaż to jest taki mini poradnik. Zobaczymy, jak wyjdzie, że mi nie wyjdzie, to nie prześlę wam, więc zobaczymy, co z tego będzie. Teraz będzie tytuł. Dajemy w narzędzia tytuły i napisy końcowe. Ja się załaduję. I dodaj tytuł przed wybraniem klipu. Możemy dać na początku tytuł na wybranym klipie, tytuł po wybranym klipie i napisy końcowe. Jak chcemy to w środku dać, to na wybranym klipie. I dajmy tutaj napis, czyli tak jak ja dałem, to łysy zaprasza na film. No i patrzcie, łysy zaprasza na film. Tu dałem jeszcze, zaspacjowałem troszeczkę. I patrzcie, jak to mi wyszło. Łysy zaprasza na film.
Zmień animację tytułową. Dałem to tutaj na takie coś chyba nie. O, nie pamiętam, jak to dałem. Tu możemy dać różne, najróżniejsze. O, a sobie dam coś takiego. Zmień kolor i czcionkę tekstu. My sobie pogrubimy i krzywimy troszeczkę, bo nie, nie będziemy krzywić. I kolor damy sobie tutaj będzie czerwony. Zobaczymy, czerwony, zobaczymy. Nie, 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 lol, nie. Dobra, zostawimy. Nie, niebieski źle troszeczkę wygląda. Ja bym to taki jasny niebieski. Na tym by się zlewał z koszulką. Trzeba wszystko o wszystkim myśleć. Pomarańczowy, nie, biały. Biały byłby dobry. No dobra, zostawimy tak jak było na początku, czy tak. I gotowe, zapisz tego. I teraz tutaj sobie przedłużam, kiedy ma to trwać. Ja tu ustawiam, że ma to trwać tutaj i napis ma trwać dotąd i przed tym się odrobinę skończyć. Teraz zobaczę sobie, czy wszystko jest dobrze. Okej. Ja sobie dałem coś takiego jeszcze w tym. Sięgniemy prawym na ten tutaj. No, możemy dać stopniowo, stopniowo ściemnić, stopniowo rozjaśnij. Ja tu gdzieś dawałem, nie pamiętam teraz gdzie, że stopniowo przycisz, o tutaj jest na tym. Stopniowo zmniejsz głośność. I tak dalej. Teraz jest inaczej. I lepiej to brzmi, mówiłam. Dobra, teraz na samym końcu możemy sobie dodać, to zrobię to samo. To jest już tak praktycznie koniec, ale ja jeszcze mam tutaj, tak jak ja zrobiłem tamto. To jeszcze mamy ten obraz. Ten obraz. Dajmy tutaj. Przedłużamy sobie. Nie, dobra, zostawimy taki. Będzie tyle. Zobaczymy jeszcze, ile będzie muzyka. Będzie muzyka jeszcze trwała. I teraz audio muzykę. I granat explosion. Tak, to nie była bomba explosion, tylko granat explosion. Tak naprawdę. Okej, idealnie. <clears throat> I tutaj damy sobie jeszcze tekst.
Ten tekst będzie boom z wykrzyknikiem. I ona będzie boom. To będzie dobre. I damy to na czarny. Tak, na czarny będzie ładnie wyglądać. Boom, pogrubione. No i dodaj, to będzie tutaj. Tak do końca. I mam już całe gotowe. Tu miał być napis, niczego było widać. Jeszcze raz zobaczymy. Się zamyśliłem, <laughs> troszeczkę było widać. Okej, to jest już koniec. To koniec, ja myślę, że wam się podoba, więc to wszystko. Trzymajcie się, cześć, bye, na razie.